26 lutego mieliśmy na Nowodworzance spotkanie z panem burmistrzem Sebastianem Sosińskim. Spotkanie było zorganizowane ze względu na trudną sytuację w zarządzie osiedla, ponieważ obecnie pełnię obowiązki przewodniczącego tego osiedla. Były przewodniczący pan Ryszard Brzeziński zrezygnował z tej funkcji i nie odbywają się cykliczne spotkania z mieszkańcami. W trakcie tego spotkania mieszkańcy dość licznie przybyli, za co chciałbym serdecznie im wszystkim podziękować. I poruszane były tam tak naprawdę tematy w większości związane z codziennym życiem mieszkańców tego osiedla.
Na spotkaniu mieszkańcy poruszyli wiele tematów. Jednym z głównych była kanalizacja na ulicach Jaśminowa, Miodowa i Kępa Nowodworska. Wszystkie te ulice już od lat gdzieś tam domagają się tej kanalizacji. No, zostało to przekazane do analizy ze względu na to, że jest to dosyć kosztowna inwestycja i urząd musi po prostu zbadać sprawę, na ile możemy sobie pozwolić z wydatkami na tą chwilę. No kolejne problemy no to są problemy takie dosyć już prozaiczne, jak parkowanie w niedozwolonych miejscach w uliczkach osiedlowych, w dojeździe do szpitala. Kolejny problem to jest, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tutaj na przejściu właśnie na przykład do PKP, gdzie mamy dosyć taką ciemną uliczkę i też tutaj mieszkańcy zgłaszali, żeby miasto doświetliło te przejścia lub wystąpiło do właścicieli o doświetlenie tych miejsc.
Były poruszane oczywiście tematy związane z porządkiem, ale też dużo tematów związanych z bezpieczeństwem oraz funkcjonowaniem Straży Miejskiej, zarówno w przypadku tych tematów związanych z porządkiem, jak i bezpieczeństwem, i nasze MZO i Straż Miejska właśnie podejmuje działania do tego, aby zintensyfikować swoją aktywność w tych najbardziej newralgicznych obszarach. No a my staramy się, żeby stworzyć im możliwości do tego, aby mogło się to odbyć. Te możliwości to nie tylko środki finansowe, ale również reorganizacja, jaką wprowadzamy w urzędzie i której kolejne etapy zaplanowaliśmy na najbliższe miesiące.
Kolejnym tematem była infrastruktura drogowa.
No tutaj jest temat również dosyć złożony. Chcielibyśmy, to już jest zgłaszane we wnioskach do budżetu, żeby powstała asfaltowa droga na ulicy Przytorowej, która do tej pory jest zwykłą szutrówką. Tam w planach jest droga samochodowa plus ścieżka pieszo-rowerowa. Z tym, że jest tam jeszcze do rozwiązania problem właścicielski kawałka działki, która należy do ewangelików, ale z tego co wiem, tam w tej sprawie działał pan radny Kaliński. No i na tą chwilę jest to dosyć optymistyczne, jakieś tam padły rozwiązania, które myślę, że w niedługim czasie uda się zrealizować. Kolejną taką inwestycją, którą zależy nam, żeby powstała tutaj, jeżeli chodzi o Nowodworzankę, okręg numer 2, no to jest droga przez Kępę Nowodworską. No na tą chwilę jest to taka droga, która jest nieprzejezdna dla samochodów i tutaj zależy nam na tym, żeby ona powstała nawet szybciej niż ta przytorowa, z tego względu, że byłaby to bardzo dobra alternatywa dla wyjazdu tutaj z osiedla Nowodworzanka dla mieszkańców, którzy by nie musieli jechać tutaj w rejon ulicy Morawicza, wyjeżdżając z Nowego Dworu, tylko pojechaliby ulicą Kępa Nowodworska i wyjechali wprost na obwodnicę miasta w kierunku czy Warszawy, czy tutaj, jeżeli chodzi o Jabłonne, mogliby sobie tutaj wyjeżdżać bez żadnych przeszkód.